Cześć wszystkim, witam ponownie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku chciałam odpowiedzieć na bardzo ciekawe pytanie, które pojawiło się w społeczności, a mianowicie, czy dwójka bliźniaczych płomieni z osobnych par może wejść ze sobą w związek i jak miałaby się odbywać ta dynamika i czy te osoby mogą wejść ze sobą w unię. Generalnie będę odpowiadać z własnego doświadczenia. Mam nadzieję, że pomoże to trochę rozjaśnić to, w jakim etapie Wy jesteście i ewentualnie rozwiać wątpliwości odnośnie następnego kroku. W ramach przypomnienia, ja i mój obecny partner przechodziliśmy indywidualnie przez nasze doświadczenia jako bliźniacze płomienie, czyli byliśmy związani z zupełnie innymi osobami, tyle że przez separację nie byliśmy w stanie kontynuować jakby dalszego rozwoju z tamtymi osobami. A oboje zajęliśmy się pracą wewnętrzną przez niejako prawo przyciągania i też zostało to niejako odgórnie narzucone, żebyśmy połączyli siły i kontynuowali razem w następnym etapie. I to wszystko zadziało się jako rezultat naszej indywidualnej pracy wewnętrznej i też jako rezultat tej naturalnej ewolucji. I generalnie dlaczego się tak dzieje? Dzieje się dlatego, że ewolucja nie ma końca. Chce pchać nas do przodu. Ewolucja zdecydowanie nie zainteresowana jest stagnacją i oczekiwaniem. To całe doświadczenie prosi nas o ekspansję, o przełamywanie swoich barier, o odkrywanie siebie, odkrywanie swojej własnej natury, wyzbywanie się tak naprawdę tych starych systemów myślowych. I generalnie to, co do nas przychodzi w naszym życiu, jest zawsze odpowiednie do naszego poziomu wibracyjnego, ale też jest związane z tym, czego my na dany moment potrzebujemy. Więc w momencie, kiedy robimy kolejne kroki w kierunku naszej pracy wewnętrznej i uzyskujemy tą kompletność w swoim własnym polu, to Unified Field, czyli to zrównoważone pole energetyczne, będzie odsyłać sygnał i będzie niejako przyciągać inną osobę, która jest obecnie na takim samym poziomie jak my. Czyli w momencie, kiedy będziemy osiągać ten stan unii wewnętrznej, w większości przypadków będzie się pojawiać nowa osoba, albo może nasz bliźniak, który też zrobił tyle pracy wewnętrznej, ale generalnie będzie wracać do nas osoba, która będzie jakby lustrzanym odbiciem tego, co się dzieje w naszym wewnętrznym polu. Czyli bardzo często właśnie można sobie wyobrazić, że będziemy przyciągać do siebie kogoś, kto jest do nas bardzo, bardzo podobny. Więc skoro my mamy za sobą doświadczenie jako bliźniaczy płomień i tak rozwijała się nasza ścieżka życia, bardzo dużą szansą jest to, żeby osoba, która się pojawia po tym momencie zunifikowania naszego pola wewnętrznego będzie to też osoba z doświadczeniem jako bliźniaczy płomień. I generalnie im dłużej, im więcej pracy wewnętrznej włożymy w swój własny samorozwój, w podnoszenie naszej wibracji i świadomości, tym wyższy poziom będzie relacja, która będzie do nas przyciągana. Czyli w momencie, kiedy my pracujemy nad tym, żeby sami siebie zrozumieć i żeby budować ten szacunek do samych siebie i tą miłość do samych siebie, to samo będziemy wysyłać na zewnątrz, czyli istnieje bardzo dobra szansa, że pojawi się w naszym polu osoba, która tak samo ceni sobie te najbardziej podstawowe i ważne części, jak szacunek, otwartość, komunikacja, wszystkie pozytywy, nad którymi my powinniśmy pracować podczas separacji. Więc dlatego zachęcam się nie zdziwić w momencie, kiedy będzie się pojawiać w naszym polu osoba, która nie jest naszym bliźniakiem, a będzie się charakteryzowała tymi pozytywami, które my sami w sobie wypracowaliśmy, bo jest to nic innego jak proste prawo przyciągania. Jakim jesteś, jakim się stajesz, to przyciągasz. I polecałabym nie traktować tego jako jakieś rozproszenie od twojej podróży jako bliźniaczy płomień albo próba sprowadzenia cię na złą ścieżkę, tylko raczej otwierać się na to, co wszechświat będzie ci przysyłał w każdym momencie twojej ścieżki, bo ewolucja będzie próbowała dostarczyć ci rzeczy, które na dany moment najbardziej potrzebujesz. I taka dygresja. Jeśli robimy swoją pracę wewnętrzną, ale okazuje się, że nikt nie pojawia się nowy w naszym polu, istnieje szansa, że nie przeszliśmy jeszcze odpowiednio naszej indywidualnej części, czyli może operujemy z tego poczucia braku, potrzeby posiadania kogoś obok siebie, jakichś może wewnętrznych strachów przed samotnością i tak dalej. Dlatego warto się zastanowić, czy przerobiliśmy w sobie te podstawowe lekcje na poziomie indywidualnym, czyli czy jesteśmy niezależni od drugiego człowieka, czy wyrobiliśmy sobie to poczucie wewnętrznego szczęścia i wewnętrznej pełni sami z sobą przed wstąpieniem w kolejny związek. Dlatego zachęcam do eksperymentowania z relacjami, które będą się pojawiać w Twoim życiu. Przede wszystkim dawać im szansę, ocenić według swoich własnych potrzeb i własnych granic, czy obecna relacja, która do Ciebie przyszła, jest dla Ciebie pozytywna, czy będzie Cię trzymać w miejscu, a może będzie Cię jeszcze sprowadzać krok niżej. Dlatego Przede wszystkim po to uczymy się tego samozrozumienia, żeby mieć pewność, czy dana relacja, która do nas obecnie przychodzi, czy będzie dla nas pozytywna, czy negatywna. Zachęcam do otwartości i może wybudowania sobie takiego zdrowego zrozumienia tego, jak my widzimy tą całą podróż jako bliźniaczy płomień. Czy chcemy się trzymać w tym miejscu limitów i ograniczeń i zależności od tylko jednej osoby, czy jesteśmy otwarci na to, żeby inne osoby również wkraczały do naszego życia i pomagały nam jakby przechodzić te dalsze etapy całego doświadczenia. I generalnie może odpowiadając na pytanie, czy dwie osoby mogą wejść ze sobą w unię, mimo że nie są oryginalnymi bliźniakami, tak, mogą wejść w unię, bo generalnie chodzi o tak zwaną trzecią energię, energię źródła, którą my sami w sobie jesteśmy w stanie zmanifestować. I tak naprawdę nie ma znaczenia, czy był to nasz oryginalny bliźniak, czy to osoba, która pojawiła się później w naszym doświadczeniu. Jeśli ta osoba jest w stanie połączyć się z energią źródła, jesteśmy w stanie podpiąć się również do niej. I jakby w takim połączeniu, w takim trójkącie wytworzyć właśnie wspólne pole, które jest bardzo silne i generalnie zapewnia nawet taką dodatkową stabilność całej relacji. To jest taka otoczka protekcyjna, ja to tak nazywam, bo naprawdę czuć jakby coś jednak czuwało, żeby te relacje utrzymywać przy życiu. Bardzo często jest tak, że możemy czuć, że przechodzimy przez jakiś trudniejszy okres, ale zawsze coś na zewnątrz jak gdyby pomaga nam nawigować tą naszą relacją, żeby jednak przejść przez te sztormy niejako lżej. I bardzo często wychodzą jakieś momenty, w których musimy przejść przez moment pracy wewnętrznej, ale przez to połączenie właśnie z tą siłą wyższą jesteśmy w stanie bardziej obiektywnie zobaczyć tą całą sytuację i widzimy, że to po prostu ma na celu nam pomóc, pokazać rzeczy, które jeszcze można ulepszyć. Z punktu widzenia ewolucji nie ma tak naprawdę różnicy, z kim decydujemy się budować relację, o ile będzie to relacja w pełni świadoma, z szacunkiem do tego ogólnego porządku i z szacunkiem do energii, która zainicjowała połączenie. Bo generalnie zauważysz, że im pełniej będziesz się czuć, tym bardziej będziesz mieć prowadzenie w kierunku jakiejś nowej relacji albo w kierunku odbudowania oryginalnej relacji. Ale generalnie w momencie, kiedy kończy się ten etap faktycznie indywidualnej i samotnej pracy wewnętrznej, będzie jakby zmiana toru i pojawi się właśnie wewnętrzne prowadzenie, żeby odkryć dalsze części siebie, które nie są możliwe do odkrycia tylko jako indywidualna osoba. Dlatego będziemy zachęcani do eksperymentowania w relacji z drugim człowiekiem. I oczywiście jest to nasza własna decyzja, absolutnie nie jesteśmy do niczego tutaj zmuszani. To my mamy kontrolę nad tempem naszej ewolucji i w momencie, kiedy nie chcemy czekać na to, aż nasz los się odwróci i nie mamy zależności od decyzji tylko jednej osoby, tylko bierzemy swoje doświadczenie w swoje ręce, niejako uwalniamy się z tej klatki, że możemy relacje budować tylko z jedną osobą. Dajemy sobie szansę na doświadczanie tutaj, a o to przecież w tym wszystkim chodzi. To taka krótka informacja, chciałam sklaryfikować i mam nadzieję, że rezonuje to z tym, przez co obecnie przechodzisz, i daj znać w komentarzach, jeśli masz jakieś konkretne pytania do tego wideo. I do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, pa pa.